Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym, żebyśmy spróbowali dzisiaj popatrzeć na coś, na coś troszeczkę innego. Wróćmy sobie do zbiorów liczbowych i do pewnych własności działań. Tak naprawdę pewnych działań, pewnych ich własności, które zachodzą w danych zbiorach. Zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie zbiór liczb rzeczywistych, czyli ten najbardziej standardowy zbiór, który, który rozpatrujemy, i popatrzymy sobie na działanie dodawania. Na razie na samo dodawanie, oczywiście możemy też dołożyć do tego inne działania w zbiorze liczb rzeczywistych, takie jak na przykład mnożenie. I patrzcie, jakie dodawanie jest. Na pewno jedną z takich naturalnych własności dodawania jest to, że jest ono przemienne, prawda? Czyli jak dodamy do siebie a plus b, to wyjdzie dokładnie to samo, co b plus a, niezależnie od tego, jakie a i b weźmiemy. Czyli dla każdych a i b rzeczywistych zachodzi taka własność, że a plus b to jest to samo, co b plus a. Dodawanie jest przemienne w naturalny sposób. siedem plus osiem to jest to samo, co osiem plus siedem. Inną własnością, taką bardzo naturalną e, działania dodawania jest tak zwana łączność. Łączność, czyli w taki sposób, że jak mamy dodać do siebie trzy bądź większą e, liczbę liczb, to możemy to robić w dowolnej kolejności. Czyli tak naprawdę ta własność powie tyle, że a plus b najpierw dodane do siebie i do tego dodane c to jest to samo, co gdybyśmy dodali a, a do tego b plus c. Zobaczcie, jakby ta własność mówi nam, że kolejność dodawania nie ma znaczenia, czyli jak mamy gdzieś nawiasy, możemy sobie tak naprawdę dowolnie przestawić i to oczywiście działa dla każdego a, b i c, które są liczbami rzeczywistymi, nie, rzeczywistymi, nie mamy tutaj żadnych własności. Dodatkowo w zbiorze liczb rzeczywistych, jeżeli chodzi o działanie dodawania, mamy taką jedną bardzo charakterystyczną liczbę. E, mianowicie taką liczbę, którą jak dodamy do dowolnej innej, wynik się nie zmieni, czyli a plus ta szczególna liczba da nam a. siedem plus ta dowolna, ta specjalna liczba do tego dodana, czyli siedem plus to dziwne coś dodane dodatkowo da nam dalej siedem. No tym, tym, tym elementem, tą liczbą jest oczywiście zero, prawda? zero jest taką liczbą, że jak dodamy ją do czegokolwiek, ona nie zmieni wyniku, prawda? Czyli zobaczcie, istnieje pewna szczególna liczba. zero nazywa się, prawda? Taka, która ma taką własność, że dla każdej liczby rzeczywistej a plus zero to jest to samo co zero plus a. To oczywiście mogliśmy pominąć, mamy przemienność i to jest po prostu a, czyli dodanie tej liczby, czyli wykonanie działania z tą liczbą nie wnosi nic, nic nowego. No i zobaczcie, ta liczba ma też jeszcze jedną własność. Każda liczba rzeczywista ma liczbę do niej przeciwną. Przeciwną, czyli jaką? Taką, że jak do pewnej liczby rzeczywistej dodamy przeciwną, to wyjdzie właśnie ten element neutralny, bo tak tę liczbę będziemy nazywali, prawda? Czyli dla każdego a rzeczywistego istnieje pewna liczba, ja ją nazwę b, dobra, rzecz też rzeczywista, że a plus b to jest to samo co b plus a To jest zero, prawda? No to b to tutaj oczywiście w tym przypadku b to jest nic innego jak liczba przeciwna do a, czyli minus a. Czyli zobaczcie, działanie dodawania ma takie własności. Oczywiście jeżeli dodatkowo dołożymy sobie do tego wszystkiego jeszcze na przykład działanie mnożenia, to mamy różnego rodzaju rozdzielności i tak dalej. Zobaczcie, poprzez tę ostatnią własność tak naprawdę mamy też wprowadzone odejmowanie, prawda? Tutaj jakby mamy też, że odejmowanie i dodawanie to tak naprawdę nie są takie całkowicie przypadkowe, przypadkowe liczby. Zobaczcie, a jak będzie z mnożeniem? Jakbyśmy wzięli działanie mnożenia, to czy tutaj te własności jakoś się przeniosą, czy może nie? Oczywiście a razy b to jest to samo, co b razy a. Tutaj nie ma wątpliwości. A razy b i to pomnożone przez c to jest to samo, co a razy no b razy c, prawda? Tutaj także taki, tak, taką własność łączności mamy. No a pytanie, no co z zerem? No oczywiście a razy zero to nie będzie a, prawda? Ale pytanie, czy w zbiorze liczb rzeczywistych dla działania mnożenia istnieje taki element, że a razy ten element to da nam a, prawda? Czyli siedem razy coś da nam siedem, osiem razy to coś da nam osiem. No taka liczba oczywiście dla działania mnożenia też jest. Nazywa się jeden, prawda? Czyli istnieje pewna liczba szczególna, nazywa się dokładnie jeden, która ma taką własność, że dla każdej liczby rzeczywistej a razy jeden to jest to samo co jeden razy a i to jest oczywiście a. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o ostatnią własność, to no element przeciwny w mnożeniu nie bardzo, ale zobaczcie, zero oczywiście zostanie zastąpione przez a, czyli czy istnieje takie b, że a razy b to jest to samo co b razy a, co no ma być równe jeden. Czy dla każdego a istnieje taki element b, że a razy b to jest to samo co b razy a i to jest a, i to jest jeden. No oczywiście istnieje. Jak ta liczba się nazywa, ta b? No b to jest nic innego jak po prostu jeden przez a, prawda? To jest liczba przeciwna. Ale tu uwaga, czy ona istnieje dla każdej liczby? No nie, prawda? Takie b nie istnieje dla zera, czyli dla każdego a rzeczywistego i różnego od zera zachodzi ta własność. Co więcej, zobaczcie, ta własność jedna wyżej, czy istnieje jedynki. Nie dla każdego a rzeczywistego a razy jeden to jest jeden razy a i to jest a. Też pod warunkiem, że a jest różne od zera, prawda? Tutaj jakby znowu musimy mieć tą różność od zera. No i zobaczcie, tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że te wszystkie własności działają także dla mnożenia, ale w całym zbiorze liczb rzeczywistych poza zerem, prawda? No oczywiście te pierwsze dwie własności, czyli przemienność i łączność, działają dla każdej liczby rzeczywistej, ale dla każdej liczby rzeczywistej bez zera też działają, prawda? No i zobaczcie, mamy takie cztery własności. Przemienność, ta pierwsza, łączność, ta druga. Tą trzecią własność nazwiemy istnieniem elementu neutralnego. Ten element neutralny będzie taki, że wykonamy działanie na dowolnym elemencie i tym neutralnym, to on jakby nic nie wniesie. A ta ostatnia własność to będzie istnienie elementu przeciwnego bądź odwrotnego, tu w zależności od tego, czy mówimy o działaniu typu dodawanie, czy o działanie, czy o działaniu typu mnożenie. Zobaczcie, można by się zacząć zastanawiać, czy być może inne zbiory z innymi działaniami mają też takie własności. No i zobaczcie, popatrzmy na to, wyczyśćmy sobie tablicę, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Spróbujmy te własności być może napisać w pełnej ogólności, no i zobaczcie, do czego to nam wszystko, nas to wszystko prowadzi. Zobaczcie, tablicę mamy pustą i teraz patrzcie, mamy jakiś zbiór, nazwijmy go A, mamy jakieś działanie, nazwijmy sobie je kółeczko. Dobra, i teraz patrzcie, co ta pierwsza własność powiedziała, że A kółeczko B to będzie to samo, co B kółeczko A. To będzie przemienność. To ma oczywiście działać dla każdego A i B, które należą do zbioru A. Druga własność, to tam mieliśmy trzy elementy A, B i C, które należą do naszego zbioru A i ona mówiła, że A kółeczko B, czyli najpierw wykonamy sobie działanie A kółeczko B i na, na wyniku wykonamy działanie jeszcze z C. To będzie to samo, gdybyśmy najpierw wykonali działanie B kółeczko C i potem skółeczkowali to jakby z A. Element neutralny. Zobaczcie, istnieje pewien element. Ja go E nazwę neutralny, no bo zobaczcie, dla, dla dodawania było to zero, dla mnożenia jeden, więc on różny może być, że dla każdego elementu A z A ma być tak, że A kółeczko E to jest to samo co E kółeczko A i to jest po prostu A. No i ostatnie, ostatnia własność, że dla każdego elementu ze zbioru istnieje inny element z tego zbioru, że A kółeczko B to jest B kółeczko A. No i to jest ten nasz element neutralny, czyli E, w zależności od tego, jak on się nazywa. Pierwsza własność przemienność, druga łączność, trzecia istnienie elementu neutralnego, e, czwarta, ostatnia istnienie elementu odwrotnego bądź przeciwnego, tu w zależności od tego, którą nazwę chcemy. I zobaczcie, taka struktura, czyli taka struktura algebraiczna, no bo zobaczcie, mamy tu jakieś działanie, czyli mówimy o algebrze, gdzie mamy pewien zbiór i mamy pewne działanie, które ma te własności, zwłaszcza jeżeli ma te trzy ostatnie własności, czyli łączność, istnienie elementu neutralnego, istnienie elementu przeciwnego bądź odwrotnego, będziemy nazywali grupą, czyli to będzie grupa. Każda struktura algebraiczna, która ma te trzy własności, będziemy nazywali ją grupą, a jeżeli jeszcze dodatkowo zajdzie to, ta własność, no to ponieważ ta własność nazywa się przemiennością, to będziemy mówili o grupie, czyli będzie to grupa przemienna. No tutaj szału nie ma od przemienności, albo od takiego matematyka skandynawskiego grupa Abelowa. Od nazwiska matematyka, który nazywał się Abel, prawda? Stąd grupa Abelowa, czyli grupa to mamy tylko łączność, istnienie elementu neutralnego oraz przemiennego, a dodatkowo jeżeli e, istnienie elementu, przepraszam, przeciwnego bądź odwrotnego, a jeżeli dodatkowo działa łączno, e, działa przemienność, e, to mamy grupę przemienną albo grupę Abelową. I zobaczcie, oczywiście zbiór liczb rzeczywistych z działaniem dodawania grupą jest, pokazaliśmy to przed chwilą. Zbiór liczb rzeczywistych, ale bez zera, z działaniem mnożenia też jest. A pytanie, jak będzie z mniejszymi zbiorami? Czy na przykład zbiór liczb wymiernych z dodawaniem będzie takim, będzie miał takie własności? No tak, no bo oczywiście zero jest liczbą e, wymierną i każda liczba wymierna ma liczbę odwrotną. A zobaczcie, zbiór liczb całkowitych z dodawaniem No też. A zbiór liczb naturalnych z dodawaniem? No i zobaczcie, tu już jest ciekawie, bo nie. Dlaczego? No bo nie każda liczba naturalna ma liczbę przeciwną. Znaczy każda liczba naturalna ma przeciwną. Od, e, liczbą przeciwną do dwa jest minus dwa. Do siedem jest minus siedem, do czternaście jest minus czternaście. Ale zobaczcie, minus dwa, minus siedem, minus czternaście nie są liczbami naturalnymi. A zobaczcie, to jest bardzo ważne, że ta liczba przeciwna czy odwrotna, ona musi być w tym zbiorze. Czyli zobaczcie, to nie jest już grupa, prawda? Czyli to nie jest tak, że każdy zbiór z każdym działaniem grupą będzie, tylko pewne szczególne struktury algebraiczne będą grupami, a bycie grupą tak naprawdę zobaczycie, że niesie za sobą całkiem dużo istotnych rzeczy, istotnych własności, czyli jakby bycie grupą dla danego zbioru z pewnym działaniem to jest tak naprawdę dosyć mocna i ważna własność. Popatrzcie, pomyślcie o tym, a na pewne własności tych różnych struktur popatrzymy, popatrzymy w przyszłości. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!